Hej, witajcie, tutaj Nexos. Witajcie w kolejnym Nexlogu. Dzisiaj znajdujemy się troszeczkę w innym miejscu niż zazwyczaj w Nexlogach. Tam przyzwyczaiłem się w tych, że sobie gdzieś tam będę jeździł. Oczywiście takie Nexlogi też się pojawią. No i pomyślałem jeszcze nad takimi bardziej statycznymi Nexlogami, gdzie po prostu będę sobie siedział. I tutaj sugerując się takimi ludźmi jak CTSG czy Rock, postanowiłem przybrać jakieś miejsce, które będzie ukazywało nie tylko mnie, bo to troszeczkę jest nudne, ale także gdzieś tam moje miejsce pracy, jak widać z tyłu jest komputer, dwa monitory i to wszystko. No nie wiem, to jakoś ma swój urok, ja też lubię takie filmy oglądać, gdzie w tle coś tam się dzieje. No i w tle postanowiłem puścić mój najnowszy filmik z PvP i to jest gdy byłem na Alterac Valley i to się nazywa Alterac Valley Ball Smash, dosyć fajny tytuł. No i o czym dzisiaj chciałem powiedzieć, to będzie troszeczkę także informacyjny Nexlog. Mam nadzieję, że jakąś uda mi się fajną muzykę tutaj w to włożyć. Jak coś to powiedzmy, że tu będzie adnotacja do tego, bo mam pomysł na muzykę. No ale dobra. <clears throat> Pierwszą rzeczą, która wynikła mi w tym tygodniu, to jest taki troszeczkę plan zasugerowany przez was, czy na przykład nie mógłbym zaplanować w dany dzień, co ja będę robił, czego można się spodziewać. No i ja zapytałem się was, kurde, no chcecie taki plan, że nie wiem, w poniedziałek coś tam, we wtorek coś tam i że codziennie jakiś tam materiał będziemy wkładać. To też daje mi taką perspektywę przyszłościową, że ja już będę, o, we wtorek nagram sobie, nie wiem, Nexos na Pandarii, nagram sobie dwa odcinki i wtedy już w te wtorki będę miał na przykład spokój. No i wam się to spodobało, pisaliście, że chcecie, tam dostałem nawet dużo łapek w górę, hihi. Możecie jeszcze pisać, to jeszcze nie jest ustalone, to jeszcze jest jeszcze w fazie beta, że tak powiem. I obmyśliłem taki plan, który mam zapisany tutaj na moim tym. Patrzcie, wow! Moje pismo żeglarskie, pisałem to na kolanie. <laughs> No i ogólnie w wyniku z tego, to jest mój plan, przedstawiam wam. Oczywiście on jest do modernizacji i będziemy... Oj, Pawełek przyszedł, zaraz go może pokażę. Obmyśliłem, że w poniedziałek będzie PvP, we wtorek będzie Nexos na Pandarii, w środę będziemy robić sobie instancje i scenario. No tam jest dosyć dużo tego, więc odcinków będzie dosyć ten. Czwartek, uwaga, myślę nad tym, czy by nie powrócić znowu do serii OPDO, którą nigdy nie mogę jakoś skończyć. I myślę, że może w czwartki będziemy to OPDO oglądać sobie. Ja mojego Priesta wbiłem na level 68 i on już jest na Northrend, więc no ja uwielbiam to i jeżeli miałbym nagrywać tą serię OPDO, to na pewno bym się delektował tym Northrendem, bo to jest naprawdę, ostatnio zatęskniłem sobie. No ale dobra, no to czwartek mamy OPDO. W piątek myślałem, żeby znowu zrobić Nexos na Pandarii.
Ponieważ to są takie fajne, dosyć randomowe, informacyjne odcinki. Następnie w sobota, to będzie taka sobota widzów, sugeruję się także innymi kanałami, które takie rzeczy także prowadzą, czyli gdzieś tam na Facebooku będą ankiety, mój Facebook, jeżeli ktoś nie wie, pojawi się gdzieś tu, będzie mój Facebook i tam gdzieś tam w sobotę będą się, w piątki, przepraszam, w piątki będą pojawiać się pod wieczór albo gdzieś tam po południu ankiety, więc już zapraszam na to. Jeżeli oczywiście to dojdzie do realizacji, bo nadal nie wiemy, czy ten plan będzie ok. No i wtedy będziecie mogli sobie wybrać, co chcecie oglądać. I na sobotę przygotuję ten odcinek, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. I w niedzielę pomyślałem nad Nexlogiem, ponieważ no to <laughs> jest łatwe, wiecie? Wtedy no niedziela to jest, wiadomo, dzień wolny i będę mógł sobie odpocząć troszeczkę, a dla mnie Nexlog to jest coś przyjemnego, mogę sobie usiąść, pograć, pogadać i takie, znaczy pograć. No w sumie też tam coś gram czasem na tych Nexlogach. No i to jest też podsumowanie, możemy zrobić takie podsumowanie tygodnia w tą niedzielę, co ja robiłem, czy takie ten. No <clears throat> ja tutaj wszystko, żeby nie było, że ja coś tam o, zgapiam, zgapiam. Tak, ja się sugeruję innymi kanałami, bo to naprawdę działa i to też mi się podoba. Wiem, że to jakaś indywidualność i te sprawy, ale no jeżeli chcecie taki plan i to, co wam przedstawiłem, czyli jeszcze raz poniedziałek PvP, wtorek Nexos na Pandarii, środa Instancje i Scenerio, czwartek OPDO, piątek Nexos na Pandarii, sobota sobota widzów, no i niedziela Nexlog. Jeżeli wam takie coś pasuje, to ja jestem jak najbardziej, może, że chcecie jakąś modernizację wprowadzić, no to ja jestem jak najbardziej <clears throat> za. Następnie, teraz, co się jeszcze dzieje? Otóż ja jadę na PGA. PGA, czyli Targi Poznańskie, Poznań Game Arena, jeżeli dobrze to wypowiadam. I to jest impreza gamingowa, to jest taki, ludzie to określali mianem takiego małego, małego, małego Gamescom, bardziej polskiego. No i to jest jedna z takich większych, jak nie największych tych imprez organizowanych w Polsce, która chyba tam przez 3 lata w ogóle nie miała miejsca i teraz powraca, więc naprawdę jest dosyć przyjemnie. I jedziemy w dosyć bardzo fajnym składzie. Jadę ja, oczywiście ja, Soshibo, Flamey, kolega Flamey'ego, czyli Jogurt, jeżeli znacie Soshibo, to też go znacie. Jedzie także Uri. Uri też robiłem z nim parę materiałów, jest on ogólnie też moderatorem gdzieś tam na czatach Rocka. To ma miejsce, PGA jest od 26, czyli w piątek, ten piątek, za parę dni, aż do niedzieli 28. Nasz plan, jeżeli ktoś chce poznać nasz plan, to wygląda tak, że Flamey, Uri i Soshibo. Oni jadą samochodem z Gliwic aż do Poznania. To tam jest 4 czy 5 godzin jazdy, to zależy, jak tam im pójdzie. No i w pierwszy dzień my, ja, Flamey i Uri będziemy się gdzieś przechadzać przez miasto, więc może gdzieś tam nas spotkacie. Będziemy w takich miejscach jak Rynek, czy Stary Browar, czy takie właśnie rzeczy, bo ja troszeczkę Poznania znam, bo mam 1,5 godziny drogi, mieszkam w Gorzowie. I no, bo pierwszy dzień jest dla VIP-ów, wiecie, no nam nie chce się płacić 100 złotych za wejście na VIP Day, więc sobie pochodzimy gdzieś tam po mieście, będzie dosyć fajnie. Wieczorem dołączy do nas Soshibo. No i już w sobotę i w niedzielę będziemy gdzieś tam intensywnie grasować po targach i wieczorkiem też gdzieś tam będziemy wychodzić, bo to jest tam chyba kończy się o 19 zawsze. To będzie Poznań po godzinach z Nexosem i w ogóle. <laughs> Szykujemy dużo materiałów, dużo vlogów, nexlogów, czy to co to tam ma być. I no, zapowiada się ciekawie, więc jeżeli ktoś jedzie z was na PGA, to warto nas poszukać. Wiecie, jak wyglądam, blondyn, długie włoski. Dokładnie. Więc no ja zapraszam. Jeżeli mnie gdzieś znajdziecie, to nie musicie się krępować, możecie podejść. Ja nie jestem wysoki, więc nie pobiję was niestety. Nie no. <laughs> No tak, to myślę, że to wszystko tutaj. Co jeszcze? Co na moim kanale? Dużo na moim kanale się nie dzieje. Ostatnio wbiłem 3200 widzów, tak? 3210 widzów, kurde. Naprawdę wam dziękuję, to jest strasznie duży... Powiedzmy, że się nie spodziewałem nigdy tego, że będę miał tyle widzów. Naprawdę wam za to dziękuję. Specjal, on jest w drodze, już sam nie wiem, co z tym specjalem. Ogólnie z Flamey myśleliśmy, że nie ma sensu robić tamtego, bo to jest zbyt wiele roboty. I myśleliśmy, żeby na święta coś przygotować, ale to jest tajny plan i ja już go teraz poprowadzę, więc on na pewno dojdzie do realizacji. Więc na święta możecie się spodziewać czegoś fajnego. No a tymczasem co? No myślę, że już będziemy kończyć tego Nexloga. Myślę, że jest zbyt statycznie, jest zbyt nudno już i niewiele ludzi przetrwa do tego końca, więc co? No do zobaczenia. Cześć!